Cześć dziewczyny, przychodzę do Was dzisiaj z ulubieńcami lutego. Miałam tego filmiku w ogóle nie nakręcać, bo mam dosyć mało tych produktów. Nie zmieniła się u mnie w ogóle pielęgnacja, nie zmieniła się kolorówka. To, co używałam w zeszłym miesiącu i jeszcze w poprzednim, cały czas to samo używam. Mam kilka produktów nowych do pokazania, więc je Wam pokażę. I pod koniec Wam opowiem o moim najwspanialszym ulubieńcu, w ogóle KWC <laughs> mojego życia, więc czekajcie. Więc tak. Ok, a więc pierwszy produkt. Może pamiętacie, jakieś kilka filmików temu pytałam się Was, czy znacie miejsce, gdzie można kupić paletkę na pomadki. Ja wiem, że można kupić na stronie zagranicznej za cenę 100 zł, ale nie o taką właśnie mi paletkę chodziło, nie za taką kwotę. I poszperałam troszeczkę w necie i znalazłam blog Pasja Piękna i tam dziewczyna pokazywała właśnie, jak stworzyć swoją paletkę pomadek z takich paletek zwykłych inglotowskich. To jest zwykła paletka na cienie, ja mam akurat trójkę. I potem jakoś na następny dzień miałam to robić, właśnie przelewać te pomadki do tej paletki i zapomniałam. I jakieś parę dni temu oglądałam filmik Karoliny ze stylizacji i ona właśnie pokazywała krok po kroku, jak zrobić właśnie taką paletkę. No i nie wiem, czy oglądałyście, czy nie, po prostu trzeba odkroić tą pomadkę, nałożyć ją na łyżkę, podgrzać tą łyżkę świeczką i to, co się rozpuści, po prostu przelać do tych otworków. No i ja to przelałam, wstawiłam do lodówki na jakieś, nie wiem, godzinkę, dwie i piękne pomadki mi wyszły właśnie. Bardzo się z tego cieszę. Więc tak. Jeszcze Wam powiem, jakie to są kolory w ogóle. To jest Cream d'nude z Maca, to jest Hue z Maca. To były dwie pomadki, które strasznie mi się połamały i właśnie przelałam je do tej paletki. A trzecia to jest mieszanka pomadki z Maca z pomadką z Kryolanu, z Glossy Boxa. Więc tak się prezentuje moja paletka, z której się strasznie cieszę. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę do ust, to jest błyszczyk. Błyszczyk z Maca. To jest z jakiejś tam kolekcji, nie pamiętam z jakiej. Nazywa się Luxur załóżmy. To jest błyszczyk w takim kształcie. Taki jest aplikatorek. Mogę Wam wylać i pokazać, jak on wygląda. On jest strasznie, strasznie błyszczący, strasznie taki drobinkowy, ma pełno takich świecących różnych drobinek w różnych kolorach. Ja go nie nosiłam wcześniej, bo jakoś nie byłam przekonana do takich błyszczących pomadek czy błyszczyków na ustach. Ale teraz się zakochałam i przestało mi przeszkadzać w ogóle te drobinki. Ślicznie to wygląda na ustach, bardzo się z niego cieszę. I do tego ma piękny zapach, przepiękny, tak jak te wszystkie właśnie produkty z Maca do ust. Ok, kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, teraz może do oczu, są tak.
Może najpierw, dobra. <laughs> Najpierw pokażę Wam cień. To jest cień zwykły taki, on jest z Art Deco i to jest kolor 15 albo J09J, nie wiem dokładnie, który to jest numerek. To jest taki cień, można by powiedzieć, że on jest zwykły, srebrny. Jednak on strasznie ładnie wygląda na powiece. <laughs> Strasznie ładnie. Jednak on ładnie wygląda na powiece. Nie jest nachalny ten błysk, ale jednocześnie bardzo ładnie rozświetla to oko. Strasznie mi się podoba. Mogę Wam jeszcze pokazać, tak, jest świetnie napigmentowany. I bardzo, bardzo często go nosiłam właśnie w tym miesiącu. Nakładałam go po prostu na całą powiekę i pod niego, możecie teraz zobaczyć, straszne mam światło tutaj, więc może zrobię jeszcze jutro rano filmik taki pokazowy i gdzieś tutaj Wam wkleję ten filmik drugi. Więc tak, i pod niego bardzo często nakładałam zamiast jakiejś bazy, zamiast paint pota jak zwykle, nakładałam cień w kremie z Bobbi Brown Long Wear Cream Shadow w kolorze Sand Dollar 15. I on wygląda tak. I on jest bardzo, bardzo delikatny, bardzo naturalny. Daje lekko taką brązową poświatę na powiece. Fajnie ją rozświetla. To nie jest matowy do końca kolor, ale nie ma żadnych drobinek w sobie. I bardzo fajnie się właśnie spisywał. Ta baza fajnie się spisywała pod tym cieniem. Ekstra to wyglądało, naprawdę strasznie mi się podobało. I często to nosiłam. I w tym miesiącu królował u mnie również cień w kremie z Shiseido. To jest jakaś taka seria w takich słoiczkach. Tutaj nigdzie nie jest napisane, co to jest za seria. To jest kolor H13. I on wygląda w ten sposób. Teraz Wam pokażę dokładnie. To jest przepiękny kolor, on jest dosyć jasny. I to jest zielony, opalizuje troszeczkę na brąz jakby. Bardzo ciekawy, intrygujący kolor. I takiego koloru również nigdzie nie spotkałam, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, podać odpowiednika tego cienia. Przepięknie wygląda na powiece i ja Wam już nagrałam makijaż duochrom wykonany zwykłymi cieniami, więc ten właśnie cień też jest użyty w tym makijażu, tylko ten filmik muszę obrobić po prostu i wstawić na YouTube. <laughs> Pewnie też nie widzicie koloru. Uwierzcie mi na słowo, jest po prostu przepiękny i ślicznie to wygląda właśnie on nałożony na jakąś brązową bazę, na brązowy cień w kremie na przykład. Więc to tak. I teraz jeszcze pokażę Wam dwa róże. Pierwszy róż to jest MAC Dainty. Róż wypiekany, taki mineralizowany.
On jest w odcieniu takim chłodnym, różowym. Posiada trochę drobinek, ale no nie jest jakiś strasznie krzykliwy na policzkach. Dzisiaj go również mam na sobie, więc nie wiem, czy w ogóle coś widać. Bardzo ładny róż, bardzo taki ładny ma kolor delikatny. Też go lubiłam w tym miesiącu nosić. I drugim moim ulubieńcem, jeżeli chodzi o róże, to był Bourjois w kolorze 32 Ambre Dor. I to jest róż również wypiekany. Wygląda on tak, jest po prostu śliczny. To jest brzoskwinia, która mieni się na brzoskwinię. To jest brzoskwinia, która mieni się na złoty kolor. Bardzo ładnie również wygląda na policzkach. I to jest róż wypiekany, bardzo ładnie pachnie. I to jest, tak jak mówię, róż wypiekany, więc nie zrobi się po prostu nim krzywdy na policzkach. Więc tak, to są moi ulubieńcy kosmetyczni w tym miesiącu. I teraz Wam opowiem o moim takim ulubieńcu chyba całego mojego życia, który się nazywa Nosek. <laughs> Słuchajcie, nie wiem od czego zacząć, żeby to wszystko ładnie, zgrabnie opowiedzieć. Może od tego, że mieszkam tutaj, gdzie mieszkam, mieszkam na parterze i mam dwa koty. Jeden kot, zaraz Wam pokażę, jest tu koło mnie. Jeden kot wygląda tak, <laughs> jest szary. I to jest Ryla i ona jest starsza, a drugi kot zaraz Wam przyniosę. A drugi kot jest taki, <laughs> ona jest młodsza i ona się nazywa Maluszek. Bo jest taka malutka i zawsze była malutka. O, śliczna kotka, piękny ma ogonek. <laughs> Więc to są moje słodziki. I tak jak Wam wspomniałam, ja mieszkam na parterze, mam balkon, więc koty sobie po prostu swobodnie wychodzą. Odkąd tutaj zamieszkałam w tym mieszkaniu, to koty po prostu są bardzo, bardzo szczęśliwe, mogą wychodzić sobie na spacerek, a osiedle mam ogrodzone, więc nie muszę się po prostu bać, że gdzieś tam polezie i coś się stanie. Więc tak, i pamiętacie, w styczniu na początku, albo tak mniej więcej w połowie były straszne mrozy po minus 20 stopni. I moja właśnie ta starsza kotka, jak wychodziła, to wracała kilka razy z innym kotem, z kotem, który się okazał po prostu bezdomny. W ogóle później się okazało, że on kiedyś miał właściciela i prawdopodobnie po prostu został wyrzucony z domu, więc po prostu straszna, straszna historia. I ta kotka właśnie przynosiła tego kota, przyprowadzała go do domu. I były takie straszne mrozy, więc ja się z nim zlitowałam po prostu nad tym kotem. Ja uwielbiam zwierzęta i po prostu kocham koty. Mój mąż również.
Z tym, że ja bym chciała go do domu wziąć, ale Marcin po prostu powiedział, że mogą właściciele się nie zgodzić na to i mam już dwa koty, więc trzeci to już będzie za dużo dla niego. I zaczęłam tego kotka dokarmiać na balkonie. I tak po 2-3 dni pod rząd sprawdzałam w nocy, czy on dalej tam jest, czy na przykład do domu dziś nie chodzi, a w dzień przychodzi do nas. Nie, on cały czas na tym zimnym betonie leżał, tam taką poduszkę mu położyłam jeszcze, taki jasiek właśnie dla kotów i on spał na tym jaśku. I ten kotek właśnie mieszkał sobie na naszym balkonie i Marcin zrobił mu taką budę z takich różnych koszyków, z jakichś kartonów, z ręczników jakichś starych, koców starych, więc miał tam dosyć ciepło. No ale po prostu kot był taki wspaniały, tak kochany, w ogóle tak zakochany we mnie, że po paru dniach po prostu Marcin pozwolił go wpuścić do domu. Najpierw przychodził na godzinkę, potem na 2 godzinki, a już któregoś tam dnia po prostu został na całą noc. I mieszkał po prostu z nami przez jakieś, nie wiem, 2 tygodnie czy więcej nawet. Nie powiedziałam Wam jeszcze, ten kot był młody. On miał około roku, półtorej roku, więc to był młody kotek, ale mimo wszystko był po prostu duży. Był większy od mojej tej najstarszej kotki, która ma 6 lat. Nie wiem, czy się orientujecie, na przykład na Gumtree albo na tablicy, jak ludzie wystawiają koty nie na sprzedaż, tylko do oddania. To są koty przeważnie młode, takie małe, jak jakieś, nie wiem, półroczne to chyba maksymalnie. Więc myślałam, że po prostu nikt nie będzie chciał go wziąć, ale mimo wszystko wystawiłam, zrobiłam ogłoszenie, zrobiłam piękne jego zdjęcia i napisałam w ogłoszeniu, że oddam go tylko i wyłącznie w dobre ręce dla ludzi, którzy naprawdę kochają zwierzęta i którzy będą z nim do końca życia. I napisałam po prostu, że ktoś go miał, ktoś go wyrzucił i tak dalej, i tak dalej. Potem się okazało, tak jak mówię, że jest kastrowany, więc na pewno, na pewno ktoś go miał i ktoś musiał go po prostu wyrzucić na dwór. I tak mniej więcej to ogłoszenie siedziało w internecie za jakieś 2 tygodnie, 2-3 tygodnie. I już kiedy ja się przyzwyczaiłam do tego kota, kiedy on po prostu strasznie nas pokochał, zadzwoniła pewna kobieta, że jest zainteresowana właśnie tym kotkiem, że kocha swoje koty, znaczy kocha koty, ma kota w domu i szuka właśnie kota drugiego i właśnie potrzebowała towarzysza dla tej swojej kotki. I umówiła się ze mną na następny dzień i okazało się, że to jest bardzo fajna, bardzo miła pani w wieku około 45 lat z mężem. I na następny dzień właśnie zawieźliśmy jej noska. Umówiliśmy się pod metrem Bielany i przez całą drogę od domu do tego miejsca płakałam. Po prostu ryczałam jak bóbr. Strasznie się przywiązałam do tego kota, strasznie go pokochałam i powiem Wam, że kiedyś słyszałam, że właśnie kot, którego się przygarnie, który kiedyś był bezdomny, to po prostu jest wdzięczny do końca życia.
I to jest chyba prawda, wiecie. Strasznie, strasznie ten kot był wdzięczny. Wszystko jadł, co mu dałam. Te moje to strasznie wybrzydzają, nie zjedzą wszystkiego, a tamten po prostu przez pierwsze kilka dni, jak go dokarmiałam, to po prostu nawet nie gryzł, tylko połykał. Strasznie, strasznie wygłodzony i no po prostu, nie wiem, strasznie się zakochałam w tym kocie. Przeżywałam przez dobrych kilka dni jego stratę, znaczy taką stratę, że po prostu poszedł w dobre ręce, tak, do dobrych ludzi. Ale jednak przywiązałam się do zwierzęcia i strasznie pokochałam. Ja Wam gdzieś tutaj albo pod koniec filmiku wstawię jego zdjęcia. Nazwałam go Nosek, bo miał taki śliczny różowy nosek i na nosku miał fajne takie plamki, więc był Nosek po prostu. A więc jedno, co jest dobre w tej historii, to jest to, że Nosek znalazł swój dom, dom, który mam nadzieję, że będzie dla niego dobry do końca życia, że będą go tak po prostu kochali. Więc tyle. Powiedzcie mi, czy Wy kiedyś byłyście w takiej sytuacji, czy Wy kiedyś pomagałyście jakiemuś zwierzakowi. Pamiętam, jeszcze na początku dzwoniłam do Straży Miejskiej, żeby pomogli mi coś z tym kotem, nie wiem, dali jakiś adres placówki, gdzie mogę go zawieźć czy coś. I tam mi facet opieprzył, za przeproszeniem, że zaczęłam dokarmiać zwierzęcie. Bo po prostu zwierzę się strasznie przywiązuje i to jest coś złego, że my dokarmiamy w zimę zwierzę. No ale powiedzcie mi, taki zwierzaczek przychodzi do mnie na balkon, strasznie głodny, tak był zmarznięty, że aż tylnych łap nie mógł wyprostować, więc powiedzcie mi, jak nie pomóc takiemu zwierzęciu. Po prostu serce i sumienie nie pozwoliło mi przejść obojętnie. Napiszcie mi pod filmikiem, czy wy miałyście kiedyś taką sytuację. Jakbyście były w takiej sytuacji, to co byście zrobiły? Nie obrażę się, jeżeli mnie opieprzycie, <laughs> że zrobiłam coś źle. Ale moje serce mówi mi, że po prostu zrobiłam dobry uczynek. Więc mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Mam nadzieję, że moje ulubione kosmetyki też Wam się <laughs> podobały. No i ten filmik nie jest do końca taki kosmetyczny jak zwykle, ale no mam nadzieję, że Wam się spodobał po prostu. Zapraszam oczywiście na kolejne moje filmiki i pozdrawiam Was serdecznie jak zwykle. Pa, pa!